Cześć, z tej strony pan Adrian. Bardzo się cieszę, że tak przyjęliście ten poprzedni film. Ponad 7000 łapek oraz mnóstwo komentarzy. Tyle osób w komentarzach pisało, żebym głośniej mówił do mikrofonu. To ja zrobię inaczej. Mam nadzieję, że teraz jest mnie słychać dobrze. Dziękuję. Za wszystkie pozytywne komentarze były również negatywne komentarze, takie jak cytuję oj, kamyk już dawno się skończył. Ten film to szukanie ratunku. Mój kolego, ratunku to szukała twoja Chciałbym też przed każdym filmem oprócz poproszenia Was o łapki w górę i subskrypcję kanału, żebyście zapoznali się z kącikiem artystycznym. Dzisiaj mam dla Państwa rap. Które przygotowałem własnoręcznie. Nie kupujcie na Allegro, na czarno. Nie kupujcie FIFA pońców, nie warto. Nie kupujcie nowych padów i alko, zostańcie youtuberami, to dostaniecie to za darmo. <grym wytrych> A skoro już tak pozytywnie rozpoczęliśmy ten film, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. A teraz pokażę Wam mój skład. A oto mój skład. Jako taki. Na prawej stronie jest zasłonięty Sancho, który jest wypożyczony. Z przodu mam różnych piłkarzy, których kupiłem, bo ich lubię. Przejdźmy do pierwszego spotkania. Zobaczymy, jak gra się tymi piłkarzami. Nie zapomnijcie. Łapce w górę, jeśli zdobędę chociaż jedną bramkę. Czas na pierwszy mecz przeciwko jakiemuś przeciwnikowi online. Mam nadzieję, że jest uśmiechnięty oraz chętny do gry. Zapraszam do oglądania. A oto skład mojego rywala. Taki sobie. Widzę tu parę ikon, ale myślę, że będziemy w stanie z nim powalczyć. Oby tak było. Oj, faulowany był Ronaldinho. Niestety przeciwnik otrzymuje żółtą kartkę na Sergio Ramosie. Mam nadzieję, że nie jest mu z tego powodu przykro. Ten faul nie był taki zły. Przeciwnik wziął pauzę i pewnie będzie chciał poprawić taktykę, żeby następnym razem nie zdobyć żółtej kartki. Zobaczmy, jak rozwiążemy ten stały fragment gry. Może coś z tego wyjdzie, a może nie. Niestety, obok. Oj, wpadła bramka. Dosyć szczęśliwie na nasze konto, ponieważ bramkarz przeciwnika wyszedł z linii bramkowej. Niestety był to jego błąd. A szkoda, bo gdyby nie on, to pewnie nie strzeliłbym bramki. Przepraszam przeciwnika, że bramka padła dla mnie. Wygrywamy. 1-0. Ajajaj, końcówka spotkania w pierwszej połowie. A tutaj groźna sytuacja. Chyba będzie bramka. Oj, jednak nie. Ale szpech przeciwnika. Gdyby nie to, że stanąłem środkowym obrońcą na linii mojego karnego pola w sensie tam, gdzie obrońca kopał piłkę napastnik, to wtedy byłaby bramka. A tak, niestety dla przeciwnika. Wybiłem ją z linii końcowej. Wygrywamy jeden do zera. Mam nadzieję, że podoba wam się to spotkanie. Ajajaj, nieudana akcja. Ale chyba była dobra. Chociaż, kto wie. Może by to się skończyło różnie. Dobrze, że strzelił przeciwnik bramkę w 90 minucie. Zasłużył na to, atakował, strzelał i w końcu wpadła bramka. Dobrze, że tak późno, bo tak cały czas były emocje. A tak mamy remis. Cieszę się, że przeciwnik zdobył tą bramkę. Bardzo, bardzo jestem z tego rad. I szczęśliwy, bo tak, może przeciwnik byłby smutny, a dzięki temu, że strzelił jedną bramkę w dziewięćdziesiątej, a drugą aj jednak oj, jednak strzelił drugą bramkę w dziewięćdziesiątej minucie i wygrywa dwa do jednego. Brawa dla niego nie poddał się. Walczył do końca i to wynagrodziło mu jego walkę do końca. Waleczność wygrał 2-1. Zasłużył wielkie, ogromne brawa. Jak to mówią w świecie piłki, przegranego składu się nie zmienia, dlatego nic nie zmienię, a przejdziemy do kolejnego meczu. Zapraszam, nie zapomnijcie o łapce w górę. Przed nami drugi przeciwnik. Jakim składem dysponuje? Bardzo chyba jest fanem Realu Madryt. Nawet ma byłego piłkarza Realu Madryt. Bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że zdobędzie dużo bramek, bo ja też kibicuję Realowi Madryt. Świetne podanie w moim wykonaniu. I jeszcze bramka przeciwnika w okienko. Bardzo dobrze rozegrałem tą akcję, a przeciwnik świetnie ją wykorzystał. Zwłaszcza, że był go to Marco Van Basten. Ikona, jakby nie patrzeć, nie może takich sytuacji marnować. Jeden do zera dla przeciwnika. Wielkie, ogromne gratulacje. Świetne podanie do Ronaldinho. Co wymyśli Brazylijczyk? Wymyślił, że sobie pokica. Lubię kiedy Ronaldinho kica. Świetne zagranie, próba strzału, ale nie wyszła. Niestety, Ronaldinho czasem też straci piłkę. Koniec pierwszej połowy. Przeciwnik zasłużenie wygrywa 1 do 0 po przepięknej indywidualnej akcji Bastena Ma jeden strzał celny, a ja zero, więc zasługuję na 1 do 0. Oj, był faul. Przeciwnik chyba nie chciał sfaulować Ronaldinho Gaucho. Przecież to jest taki świetny drybler. Widać było, że będzie zmieniał kierunek biegu. A mimo wszystko przeciwnik postanowił go sfaulować. Ronaldinho podejdzie do tego rzutu. Zobaczymy, czy wykona go dobrze. Strzela Ronaldinho i gol. Brawa dla niego, brawa dla Brazylijczyka. Świetnie wykonany rzut karny i mamy remis. Indywidualna akcja i świetne zęby. Ale świetnie biega ale Co zrobi? dośrodkuje, A tam główka, ale prosto w ręce bramkarza. Niestety, nieudana akcja. Bywa i tak. Nie każda akcja będzie kończyła się golem. Czasem akcja nie kończy się golem. Tak jest już w piłce nożnej. Kolejna okazja. Zmarnowana. Jeszcze Ronaldinho. Co zrobi Ronaldinho? Świetnie podał. A co się wydarzy dalej? Tego nie wie nikt. Może tutaj, może tutaj. Nie wiadomo, co się wydarzy w tym polu karnym. Dziwne rzeczy się tu dzieją. Jest podanie i jest bramka. Jeden do dwóch wygrywam. Jest mi trochę przykro, bo w tej sytuacji przeciwnik dobrze wyszedł bramkarzem, a ja przez przypadek ominąłem jego obrońców 10 razy oraz podałem do Feliksa, który był na wolnej pozycji. Nie powinienem zdobyć tej bramki. Myślę, że przeciwnik dobrze się bronił. A jajaj, to może być bramka dla przeciwnika, strzał, ale świetna obrona bramkarza. Widać, że ma umiejętności na najwyższym światowym poziomie. Ależ super bramka przeciwnika, zasłużył na nią. Mój bramkarz świetnie wypiąstkował, a jego napastnik przejął piłkę, a następnie uderzył nie do obrony. 2 do 2. Po świetnych akcjach przeciwnika, ja niestety strzelałem ramki, które no, nie świadczą najlepiej o moich umiejętnościach. Przeciwnik zdecydowanie ma nadanym mu przewagę. Oj, przez przypadek mamy drugiego karnego. Ależ ja na to nie zasługuję. Niestety, znowu Ramos. To on fauluje po raz kolejny. Ronaldinho Gaucho. Znowu to Urazejczyk podejdzie do wykonania tej jedenastki. Czyżby znowu w ten sam róg? A może w środek? Tym razem w środek. Świetnie obronił bramkarz. Bardzo dobrze, że to obronił, bo nie zasłużyłem na tą bramkę. Ronaldinho Gaucho. Co zrobi Ronaldinho? Zobaczmy. Ależ błąd bramkarski. Niestety. Znowu dobra akcja w moim wykonaniu. Tym razem Duże umiejętności po mojej stronie. Zobaczmy jeszcze raz jak świetnie ustawiłem Viniciusa, bo wiedziałem, że przeciwnika bramkarz wybije pod jego nogi. Zobaczcie, świetnie podszedłem Vinicjusem, a następnie lewą stopą i wewnętrzną częścią z takiego półwoleja umieściłem piłkę w siatce 3 do 2, chociaż nadal wierzę, że to przeciwnik powinien wygrywać. Teraz bierze pauzę, na pewno coś zmieni i zdominuje mnie w ostatnich 13 minutach. Oj, niestety koniec spotkania. Przeciwnik w niewyjaśnionych okolicznościach nie wyrównał w wyniku tego meczu. Zobaczmy jeszcze raz jego piękne akcje. Niestety 3 do 2 dla mnie. Miałem sporo szczęścia, sporo farta i to tylko dlatego udało mi się wygrać. Cieszę się, że udało nam się to zrobić. Na dziś to będzie już na tyle. Mam nadzieję, że zwycięstwo i porażka Zaspokoiła i tych, którzy chcieli, żebym wygrał i tych, którzy życzyli mi porażki. Każda ze stron jest zadowolona, a ja z uśmiechem na twarzy mogę zakończyć odcinek. Pamiętajcie o udostępnianiu, szerowaniu, pochwaleniu mnie swojemu koledze albo mamie, a następnie zostawienie łapki w górę. Trzymajcie się, subskrybujcie Pana Adriana. Cześć!